Witam Was bardzo serdecznie z tej strony blowmind, a dziś zagramy w kolejną grę, a będzie to Last Stop Station 66. Czyli jak zawsze lata 80., kasety VHS i ta niedoskonałość. Jeżeli chodzi o twórców, to jest to studio Aza Game. No i na ten moment nic więcej nie wiem. Włączmy grę bądź kasetę i zobaczmy, co na niej jest. Zapraszam. Jak widzicie, klimat można kroić nożem dosłownie. Możemy tędy przejść. Chyba nie bardzo. Tu jest wyjście. No i jesteśmy na stacji metra. Ewidentnie pani nie chce z nami rozmawiać. Muszę przyznać, że jest urocza. Dzień dobry. No faktycznie jest tutaj niezły bałagan. Wejdźmy tutaj na górę. Możemy chować się w szafkach. Dobrze wiedzieć. Pytanie, czy jest taka potrzeba na ten moment.
Potrzebujemy klucza do przejścia dalej, więc spróbujmy go znaleźć. Jakiś chyba nie bezdomny, wygląda dość dobrze. Zobaczmy sobie ten korytarz, czy coś tutaj jest. Niestety nie. Okej, więc ruszajmy dalej. Zobaczymy, czy jakieś ciekawe sytuacje się wydarzą. Jakieś śmieszne pieski. Cóż to jest? O cholera. No nieciekawie. Teraz to już będę uważał, jak będę chciał <laughs> iść do metra. Ten plakat przypomina mi pewien film z Jake'iem Gyllenhaalem. Dobrze pamiętam? Bardzo dobry zresztą. Przypomnę sobie jego nazwę. To wam podam w komentarzu. Okej. Gdzie teraz? Jest jakaś deska. O cholera. Podchodzimy dalej. Robi się naprawdę mrocznie. Okej, mamy jakiś klucz. Teraz szybko uciekajmy stąd, bo... O kurczę. Dzwoni telefon. A ja już mam ciary dosłownie. On nas goni chyba. Dobra, uciekamy do... Tam na górę, albo do tej szafki. Tylko ja nie wiem, czy ja zdążę. Dobra, uciekamy tak. No, dawaj! O! Od nowa. <laughs> No nie, nie mówcie, że jeszcze raz. Dobra, teraz będzie szybko. Zobaczymy. No szkoda, że to tak jest rozwiązane, że trzeba od nowa. Nic się tutaj nie sejwuje, nie ma jakichś quick save'ów. A możemy biegać. Dobra, od razu idę po ten klucz. Powiem wam, że nawet nie będę zaglądał na... Ale mnie to przeraziło, powiem wam autentycznie. No daj ten klucz. No ale to było dobre, to było dobre. Także ja szybko zmykam do tej szafki, bo chyba nie zdążymy tak łatwo. O, <laughs> chyba się schowaliśmy. Pytanie na jak długo? I pytanie, czy on tu wróci z powrotem. Ale chyba możemy spróbować wejść. Okej, super. Kurde, on tu jest! Ja pierdzielę. I co teraz? No nie! Ja. I od nowa? To co, on mnie goni cały czas? Nie no, bez sensu. Ej. Bez sensu. Jakby tylko te quick save'y były, no.
No dobra. Taka gra, to trzeba grać. Ale ja nie sądziłem, że mnie będzie cały czas gonił, no. Się powtarzam z tym no. No dobra. Do 3 razy sztuka. No to jest ewidentnie gra dla jakichś no-life'ów. Dobra, szybka akcja. Od razu idziemy po... W ogóle jakoś nikt nie zwraca uwagi na to, że jest tu nieciekawie. Mamy klucz i lecimy z powrotem do tych szafek. Zawsze się muszę na was zablokować. <laughs> Ale to jest śmieszne. On nie ogarnia, że ja tu jestem. Dobra, od razu. Naprzód teraz gdzie? No zobaczmy tu, bo ta gra nie daje nam w ogóle... No, fajnie! A tu kolejny jakiś dziwoląg. Nie wiem, tu? Na tym to polegało? Yeah. <laughs> Okej. Czyli to był niby tylko zły sen. I cały czas wszystko nagrywamy. No to jest ciekawostka. Ale fajny sprzęcik. Teraz coś tu. Power on. Jak power on? Czyli najpierw kaseta. A tu jest power on, ok. Włóżmy kasetę. Drag and drop. I play. I zobaczmy, co tam się nagrało.
Tylko szkoda, że tu nic nie widać kompletnie. Czyli rozumiem, że po prostu nagrywaliśmy coś, ale nic tu nie ma. Także tak to jest z tymi grami niezależnymi. One często nie są zbytnio intuicyjne. Czasami trzeba się troszeczkę pobawić, pokombinować. Się robią takie zakłócenia na obrazie. No coś jest ewidentnie nie tak, bo sami słyszycie. Okej, podejdźmy do...
You have one old message.
A jest sekretarka.
Thursday, 2:09 p.m.
Nie wiem, co autor miał na myśli.
End of messages.
O?
You have one old message. Thursday, 2:09 p.m.
A teraz to się powtarza cały czas. Możemy wyjść? Jest tu łazienka. Fajne, fajnie zrobione odbicie. A jak zamknę? <laughs> To cały czas drzwi są otwarte. Co to? O ja! A tu trup był! Policja.
No, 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 no!
No to znów jesteśmy w menu głównym. Tak zakończyła się nasza przygoda z Last Stop Station 66. Co mogę więcej powiedzieć o tej grze na ten moment? Ciekawa fabuła. Otóż okazało się, że to właśnie my jesteśmy mordercami. W naszym domu znaleziono kasetę jako dowód zbrodni, w sensie film, który przedstawiał te morderstwa, a także nóż, którym zostały dokonane. Fajna gra, mi się osobiście podobała, ciekawy klimat VHS, to co ja bardzo lubię, a wręcz ubóstwiam. Nic więcej nie będę dodawał. Sami sobie resztę dopiszcie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wspólnie spędzony czas. Jeśli film Wam się podobał, to proszę o subskrypcję, łapki w górę i jakieś konstruktywne komentarze, co zmienić, co mogę dodać. Dziękuję Wam bardzo i życzę miłego dnia bądź nocy. Trzymajcie się.